Ponad 80 dzieci w Świnoujściu jest pod opieką rodzin zastępczych. To dla nich Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie przygotował niezwykłą imprezę. W niedzielne popołudnie 19 maja dzieci, ich opiekunowie oraz pracownicy MOPR-u popłynęli w rejs statkiem wycieczkowym. W tej morskiej wyprawie udział wzięła także Magdalena Różczka, która w lutym tego roku zarejestrowała własną fundację Ukochani, promującą rodzicielstwo zastępcze.
Dzień dobry, witamy wszystkich Państwa. Spotkaliśmy się dzisiaj na statku Chateaubriand z okazji Dnia Rodzicielstwa Zastępczego. Na statku dzisiaj gościły nasze świnoujskie rodziny zastępcze wraz z dziećmi, ale również naszą akcję wspierają osoby pani Magdalena Różczka, która jest ambasadorem UNICEF-u popierającym kampanię rodzicielstwa zastępczego, a także prowadząca fundację Ukochani. Pan prezydent, pan Roman Kucierski, który od niedawna zajmuje się sprawami społecznymi i również w swojej gestii będzie miał rodzicielstwo zastępczego. Wśród nas jest również pani Wiktoria Torbia, która w Świnoujściu prowadzi rodzinny dom dziecka od wielu, wielu lat i wspiera działania MOPR-u i moich pracowników działu pieczy z niesamowitym sercem i oddaniem. Jesteśmy do Państwa dyspozycji, jeśli chodzi o zadawanie pytań, ale poprosimy najpierw może o parę słów panią Magdalenę Różczkę.
Dzień dobry. Dziękuję, że dzisiaj tutaj przybyliście i że możemy też szerzej powiedzieć o tym, jak pięknym zadaniem jest rodzicielstwo zastępcze. Bardzo dużo osób pyta mnie, na czym polega różnica między adopcją a rodzicem zastępczym i opowiadam o tym, że to jest zasadnicza różnica, dlatego że dzieci w momencie, kiedy nie mogą być wychowywane przez rodziców biologicznych, nie od razu mają uregulowaną sytuację prawną i nie mogą po prostu trafić do adopcji. I w tym czasie najpiękniejszą rzeczą, jaka może im się przytrafić, to właśnie to, żeby zajęli się nimi rodzice zastępczy albo chociaż jeden rodzic zastępczy, bo tu warto od razu powiedzieć, że nie ma ani limitu wieku, ani wymagań w stylu takim, żeby być małżeństwem albo parą. Więc zachęcam do tego bardzo i jestem świadkiem od wielu lat tego, jak dzieci w pieczy zastępczej rodzinnej rozwijają się, stają się spokojne, otoczone miłością i jak szybko się rozwijają. Dopiero wtedy, kiedy mają przynajmniej jedną dorosłą osobę, która jest w nie wpatrzona i która je tuli każdego wieczoru na przykład, mówi dobranoc i wita ich rano. Jeżeli to jest ta sama osoba, to dzieci po prostu rozkwitają.
Tak, jak piękny kwiat.
Tak.
Tak.
Panie prezydencie?
Ja chciałbym tylko dodać, że oczywiście spędziłem bardzo przyjemnie i sympatycznie te 2 godziny. Z racji też tego krótkiego czasu to są takie spotkania, które też powodują i uwrażliwienie moje, bo do tej pory, jak Państwo też dobrze wiecie, w tego typu akcjach nie brałem udziału albo były to takie sporadyczne. Natomiast w tej chwili będę się tym zajmował. Oczywiście już z panią Magdą wymieniliśmy się też kontaktami, także myślę, że i tutaj też zasygnalizowałem, że jak najbardziej będę tutaj wspierał właśnie i ten domy dziecka i pieczę tych rodzin zastępczych, żeby też uświadomić i myślę mieszkańców naszego miasta Świnoujścia, że jednak jest to bardzo ważny cel i któremu po prostu przyświeca dobro dzieci. I tutaj w tym kierunku musimy wszyscy iść razem.
A w szczególności dziękujemy rodzicom zastępczym i mamy tutaj mamę, którą chcemy po prostu ukochać za to, że tyle lat się tym zajmuje, za to, że opowiada o tym, za to, że zaraża inne osoby do tego, żeby też zostały rodzicami zastępczymi.
Wiktoria? Coś powiedzieć? <laughs> Dzisiaj było tyle
No to było widać na tym statku.
No powiedz, ile lat
wrażeń, tak.
Tak.
No nie wiem, może macie pytania do mnie, ale <laughs>
ile lat się tym zajmujesz?
od 2005 roku tak na dobre się zajęłam rodzicielstwem zastępczym. Przez nasz dom liczyliśmy, próbowaliśmy kiedyś się doliczyć, no to gdzieś około 60 albo ponad już 60 dzieci przeszła.
W różnym wieku, z różnymi sytuacjami.
W różnym wieku, bardzo różnym. Tak, dokładnie, że to są różne sytuacje. A niektórym w większości udało się pomóc, że albo poszły do adopcji, albo wróciły do rodzin biologicznych, a więc uważam, że jest super. I tyle.
Cudownie. A wy jesteście rodzinnym domem dziecka, prawda?
Pani...
Tak, od paru lat.
Właśnie to jest piękna inicjatywa i do tego też my jako Fundacja Ukochani namawiamy, żeby powstawało jak najwięcej rodzinnych domów dziecka, czyli może by tam być więcej dzieci niż jedno, dwójka, nawet dużo więcej, ale jest tam jednak para dorosłych, która jest na stałe i zachęcam też do tego, żeby osoby, które wiecie, to jest bardzo trudne zajęcie, nie ukrywajmy. Jest piękne, bo patrzeć na te dzieci i ich rozwój jest cudownie, ale jest to niewątpliwie bardzo trudne zadanie i nie każdy czuje się na siłach, żeby to robić 24 godziny na dobę.
Mhm.
Dlatego też namawiam inne rodziny, innych dorosłych, którzy mogliby jako wolontariusze pomagać, wspierać takie właśnie cudowne osoby. Tak, to jest też nasze zadanie, żeby wam było jak najłatwiej.
Mhm.
A problemów jest mnóstwo, bo tu też pani Magda zwróciła uwagę, że ponad 13 tysięcy rodzin w Polsce czeka na rodziny zastępcze, gdzie wyroki są niewykonane i oczekują też ogromnego wsparcia i psychologicznego, i takiego finansowego, ale też głównie takiego ludzkiego po prostu podejścia do tematu.
Mhm.
Pani Wiktoria Torbiak również przekazuje pałeczkę swojemu synowi i synowej. To jest naprawdę godny polecenia przykład, ewenement na skalę kraju, że tradycją rodzinną staje się przejmowanie pieczy zastępczej przez pokolenie, przez dzieci pani Wiktorii.
Tak.
Chciałam powiedzieć również, że ta dzisiejsza impreza, którą przygotowaliśmy dla naszych rodzin zastępczych, mogła być zrealizowana dzięki wsparciu budżetu miasta, panu prezydentowi i pani prezydent, której dzisiaj nie mogło być z nami, ale sercem jest właśnie z rodzicielstwem zastępczym, a także dołączyło się do organizacji naszego spotkania wiele instytucji, które wspiera rodzicielstwo zastępcze. Jak Państwo widzicie, tutaj mamy wymienionych sponsorów. Czekamy na kolejnych, którzy również będą chcieli wesprzeć nasze rozwijające się rodzicielstwo zastępcze.
Zachęcamy, tak, oczywiście.
A czy teraz Państwo macie jakieś pytania?
Ja mam pytanie, jeżeli mogę wystartować na początek.
Proszę bardzo.
Mariola Żółtowska, Telewizja Słowianin, Świnoujście. Ustawa o pieczy zastępczej jest datowana na rok 2011, czyli po 13 latach jej funkcjonowania można ocenić, czy się sprawdziła, czy wymaga nowelizacji. Myślę, że ten temat też był poruszany na spotkaniu, które nazwano Okrągłym Stołem, na którym pani Magdo była. Mówię oczywiście o spotkaniu w ministerstwie z nową panią minister.
To było pierwsze spotkanie i te spotkania trwają do dzisiaj, bo odbywają się bardzo często.
Pierwszy.
Jest 5 grup roboczych na różne tematy, dyskutują i rozmawiają i myślę, że nowelizacja ustawy w najbliższym czasie będzie przygotowywana i jest tam dużo postulatów bardzo, o których my wszyscy wiemy i czasem różnimy się, czasem myślimy dokładnie tak samo, ale jedno jest pewne, w myśl istniejącej ustawy można zrobić czasem, jest taka, zawsze jest tak, że na drugim końcu, jak mówimy, że w przypadku jakiegoś dziecka system zawiódł, to nie jest system. W myśl tej obowiązującej ustawy bardzo dużo dobrego można robić. I na końcu, wiesz, stołu, przy którym rozmawiamy, na końcu, po drugiej stronie telefonu zawsze jest po prostu człowiek. Jeżeli jest tam człowiek, który rozumie i czuje, to przy tej ustawie też można naprawdę pomagać dzieciom.
Bo ja odniosłam wrażenie, że ona jest dobrze napisana. Ona jest bardzo szczegółowa, ma 190 stron, to tak na raz nie można jej połknąć wręcz.
I tak.
No tam jest dużo o ochronie danych na przykład, bardzo dużo, zbyt może obszernie, ale nieważne. Natomiast chciałabym się dowiedzieć, w jakich punktach wymaga nowelizacji. Czy to już było tak Pod lupę wzięte?
Oj, bardzo wielu, wiesz, no to jest przede wszystkim sposób zatrudniania rodzin zastępczych, wysokość wynagrodzenia, sposoby wspierania tych właśnie rodzin.
Tak, wysokość wynagrodzenia, świadczenia fakultatywne, czyli takie dodatkowe.
Bardzo, bardzo dużo tematów, ale jednak odnoszę wrażenie, to już o czym przed chwilą mówiłam, że przy tej ustawie, która teraz obowiązuje w naszym kraju, to zależy, do jakiego organizatora pieczy zastępczej trafimy i różnie się te rzeczy wydarzają, więc myślę, że takie uwrażliwianie jest nam najbardziej potrzebne i wśród organizatorów pieczy zastępczej, i wśród ludzi, wśród w ogóle społeczeństwa.
Mhm.
Bo ja tutaj przyjechałam tylko po to, żeby wam powiedzieć, że jeżeli słyszycie, że ktoś jest rodziną zastępczą, to na pewno to jest osoba o ogromnym sercu i to nią kieruje i trzeba spojrzeć na to szerzej i pomyśleć, jak można ją wspierać i tyle. Po prostu to są najlepsze osoby, jakie poznałam w życiu i nawiązuję tutaj do tego, że niektórzy uważają, że to jest coś takiego gorszego, wstydliwego i tak dalej.
Nie, to trzeba odwrócić.
To są piękni ludzie i głównie to zdanie przyjechałam tutaj powiedzieć.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Tak.
<laughs>
I czekamy na kolejnych chętnych. <laughs> Tak.
Tak. <laughs>